Hej, siemaneczko, z tej strony Maciek Mordy, możecie być zszokowani, widząc tutaj mnie na wstępie i się zastanawiać, gdzie jest Abra, czemu tu nie ma Abry. To jest nieważne, ponieważ dzisiaj się stało coś bardzo ważnego, jak na pewno wiecie. W jednym z naszych poprzednich odcinków, gdzie rysowaliśmy rzeczy na kartkach, a później mogliśmy je wygrywać, Abra ode mnie wygrał coś bardzo, bardzo drogiego, bo był to najnowszy iPhone 12 Pro. On jest dzisiaj tutaj ze mną. Abra nie ma pojęcia, że ten telefon już jest u nas, że był kurier, że ja go odebrałem, ponieważ ja go zamawiałem, ja go odebrałem i dzisiaj robimy taką akcję, chowamy przed nim jego telefon w naszym ogrodzie i będzie miał on 10 minut na znalezienie go. Oczywiście, słuchajcie, ja wam zaraz pokażę ten telefon, pokażę wam też całe akcesoria, które do niego zakupiłem i w ogóle dlaczego ja to zrobiłem, skoro to niby nie jest mój telefon. Ale główna akcja tego odcinka jest taka, że bierzemy ten właśnie iPhone i po prostu chowamy go, Abra będzie miał 10 minut i jeżeli nie znajdzie go w te 10 minut, to ja przejmuję ten telefon, na który naprawdę, słuchajcie, się wykosztowałem. Nie chcę o tym gadać, ale naprawdę nie była to tania zabawa. Abra się w tym momencie kąpie, więc on nie ma bata, że mnie słyszy. Słuchajcie, sam telefon prezentuje się następująco. Ja musiałem wyjść niestety na balkon, bo Abra skończył się myć i mógłby mnie usłyszeć, no ale generalnie iPhone jak iPhone, widzicie, jest wszystko elegancko. Ja go już otwierałem, ale on jest oczywiście nówka, funkiel nieśmigana, słuchajcie, widzicie? Tak to wygląda, jest oczywiście zaklejony. Tutaj, słuchajcie, w zestawie nawet nie masz kostki do ładowania, masz tylko kabel i nawet nie masz słuchawek, no to już nie jest mój problem, no chyba że ja wygram ten telefon. Ponadto, słuchajcie, mamy tutaj szybkę ochronną, która jak najbardziej pasuje na ten telefon. No i etui, które jest przezroczyste. Więc teraz pozostaje mi tylko schować ten telefon gdzieś w ogrodzie. O, gdzieś, słuchajcie, na przykład tutaj za mną. No i oczywiście go o tym poinformować, że telefon do nas dotarł, że telefon z nami jest, ale gdzie? No to ja nie wiem i tylko od niego zależy, czy trafi w jego ręce. Ty, gościu, jesteś tam? Bo ja mam akcję do ciebie, bardzo ważną, więc musisz wychodzić.
Ja muszę włosy wysuszyć.
To susz te włosy, ja mam do ciebie sprawę, no.
No ale to nie mogę najpierw wyjść?
Dobra, zaraz pogadamy, elo. Widzicie, Abra totalnie się niczego nie spodziewa, dlatego ja teraz idę to schować w ogrodzie, co oczywiście wy zobaczycie. I lecimy, ale zanim to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał. No tutaj, słuchajcie, gdzieś macie przycisk i musicie go subować, bo filmy są ekstremalne. No i oczywiście wpadaj na nasze Instagramy, które gdzieś są tutaj podane. Dobra, ziomeczki, ja już jestem w ogrodzie, jak to na pewno widzicie, i mam ze sobą nasz pakunek. Jak widzicie, jest to po prostu zwykła reklamówka, dlatego, żeby to nie było mokre, żeby to nie było brudne, no bo głupio byłoby mu dawać coś po prostu z błotem albo z ziemią i tak dalej, i tak dalej, bo oczywiście bardzo solidnie będę musiał to schować. Nie jest to takie małe, słuchajcie, patrzcie, no to jest dużo większe od dłoni, do tego jeszcze jest białe, więc troszeczkę się rzuca w oczy, ale postaramy się, postaramy się. I teraz tak, gdzie ja mam to schować? Słuchajcie, to jest naprawdę duże. Myślę o takich krzakach, albo na przykład takich gęstych krzakach, z których jeszcze liście nie spadły, albo na przykład, słuchajcie, gdzieś tam też może być dobre miejsce. Tak naprawdę, gdzie bym tego nie schował, byłoby mu ciężko. Nawet, słuchajcie, tutaj budki mógłbym schować. Co prawda nie wiem, jak on się otwiera, ale to by się chyba zmieściło, więc nad tym jeszcze pomyślę. Ale taki krzaczek nawet, patrzcie, no dobra, tutaj akurat może rzeczywiście nie jest to najlepsze miejsce, jeżeli ja chcę wygrać tego iPhone'a, także temu krzaczkowi to akurat podziękujemy. Ale słuchajcie, tutaj gdzie jest masa drewna, to już jest co innego, bo tutaj naprawdę mogę to bardzo fajnie schować. Wystarczy, żebym to położył na przykład w takim miejscu. Przykryłbym to, słuchajcie, drewnem w jakiś sposób. Właśnie po to była mi ta folia. Poczekajcie, ziomki, patrzcie, co się teraz dzieje.
Jeżeli ja to naprawdę starannie zamaskuję, ale to w ogóle tego nie widać, jaka jazda, słuchajcie, może przy tym zostaniemy. Ewentualnie, słuchajcie, w takich krzaczkach też na pewno byłoby bardzo solidnie, bo patrzcie, przykryję to jakoś liśćmi troszkę dokładniej, no i teraz, słuchajcie, mam tylko jedną rękę wolną, ale myślę, że to by zdało egzamin, ale z drugiej strony, kurczę, słuchajcie, to się jednak rzuca w oczy, to jest mega białe. Tak naprawdę to jestem ciekawy, gdzie wy byście to schowali, ponieważ, kurczę, no jest to wielkości cegły, dosyć to się rzuca w oczy. Skrytek, który tutaj mamy w ogrodzie, jest naprawdę duży i ciężko się zdecydować. Myślę, że każdy schowałby to w innym miejscu. A ja teraz dostrzegłem, słuchajcie, te pieńki i w nie wpakować to byłoby wręcz idealnie, ale z drugiej strony, no kurczę, one rzucają się w oczy. Także tym panom chyba dzisiaj podziękujemy jednak. Słuchajcie, ja już wiem, gdzie to schowam i nie bez powodu pokazuję wam właśnie ten, słuchajcie, jakby ekran, ten właśnie kadr, bo gdzieś tutaj jest skrytka, więc możecie obstawiać, gdzie ja to schowam. Oczywiście mówimy o naszym pakunku. 3, 2, 1. Mordy, oczywiście, że w tym zielonym, nie wiem, wiadrze, kuble, cokolwiek to jest. Patrzcie, słuchajcie, jak położę to tak, wygląda to najlepiej i trochę się rzuca w oczy, ale mamy drewno i jeżeli ja to delikatnie, słuchajcie, zamaskuję, to naprawdę będzie wyglądało bardzo legitnie. Elo, nie ma telefonu, nie ma nic. Powiedzcie mi, czy tam jest telefon? Wy wiecie, że on tam jest. Ja również wiem, że on tam jest, ale najważniejsze jest to, żeby Abra przez przynajmniej 10 minut dzisiejszego dnia o tym nie wiedział, a wtedy ja zgarnę ten telefon. Powiem wam, że on musi być mój, nie podpowiadajcie Abrze. No ja teraz idę po niego na górę. Mam nadzieję, że on tego nie znajdzie. Obstawiajcie, koniecznie obstawiajcie teraz w komentarzach na dole, czy on go znajdzie, czy nie znajdzie. Z buta wjeżdżamy. Siema.
Siema.
Ty, gościu, słuchaj, bo jest akcja do ciebie, wiesz?
Ale co?
iPhone przyszedł nowy.
Nie przyszedł. Bo bym go odebrał. Bo był na mnie.
Jakbyś odebrał? Ja go dzisiaj rano odebrałem.
Był na Jan Z i na mój adres.
No tak, ale ty spałeś, tutaj spałeś.
No przecież nie ma kuriera, no pokaż mi kuriera, no.
Ale to już dawno temu.
Taki cwaniak jesteś, to gdzie jest kurier? Był, ja się tu kąpałem. A wiesz, bierzesz ręcznik, wycierasz się, strata, ta, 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 patrzysz przez okno.
No. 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 No rzeczywiście, słuchajcie, kuriera nie ma, bo był ze 2 godziny temu.
Nie było go. Tak?
No tak, tylko ty spałeś wtedy, albo się myłeś, nie wiem, co robiłeś.
To gdzie on jest? Daj go, daj go, daj go.
iPhone czy kurier? iPhone czy kurier?
Gdzie on jest?
No nie no, kurier nie wiem, odjechał chyba, już nie ma.
Nie no, telefon no.
A, <laughs> no właśnie, to jest ta akcja, o której chciałem ci powiedzieć, więc gdzieś w ogrodzie schowałem nie tylko telefon, ale też etui i szybkę ochronną.
No ale przecież ty głupi jesteś, stary. Jest zimno, a elektronika nie powinna być na mrozie.
I słuchaj.
Ile stopni?
Ale 12 chyba.
8? To też jest mało.
Zresztą przez 10 minut będzie ok, bo słuchaj, mamy zakład, mamy grę.
No ja. Jak to 10 minut?
Jeżeli idziesz do ogrodu i jeżeli przez 10 minut nie znajdziesz tego telefonu, to ja go przejmuję.
Chyba ci pogrzało, no.
Uczciwy zakład. No nie.
Ja mam teraz iść do ogrodu, ale od kiedy mija 10 minut? Już teraz leci?
Nie no, nie, nie. Jak wejdziesz do ogrodu, wtedy odpalam stoper, 10 minut liczymy.
Uczciwie wygrałem telefon. Lepiej narysowałem rysunek. Zamówiliśmy go na moje dane, ty go odbierasz z moich danych i jeszcze chowasz go przed...
No tak.
Ale ej, case'a i folii nie zamawialiśmy.
Ale no tak, bo ja to już ogarnąłem dlatego, jakbym miał wygrać.
Nie, dobra, jakby ja się tylko cykam, że to jest prank i że nie wiem, dostanę tam cegłówkę.
No nie, naprawdę, jest telefon, pokazałem go na filmie.
Ale nie, dobrze, zobacz, jeżeli to tam nie będzie telefonu, to się wkurzę, to się wkurzę, to się wkurzę.
Ale będzie telefon, bo go pokazywałem, No to się wkurz, ale <laughs> ja będę miał telefon po 10 minutach.
To się wkurza. Dobra, lecimy do ogrodu. 10 minut mam, tak? 10? No 10.
10 minut, 3, 2, 1, go!
I gdzie ja mam szukać? Po całym ogrodzie.
Cały ogród może być tutaj, może być z boku, może być z przodu.
Robiliśmy takie akcje, jak szukaliśmy pieniędzy.
O, tak powinienem trzymać.
Jak szukaliśmy pieniędzy.
Ty, ale telefonu też kiedyś szukaliśmy.
Tak, szukaliśmy i ty go zawiesiłeś, czy ja go zawiesiłem, już nie pamiętam kto, na balkonie.
No tak, był zawieszony.
On zwisał po prostu.
Ty, 20 sekund minęło, wiesz?
To było głupie. Ty, ale ja się nie przejmuję, to znajdę, stary.
Okej, no słuchaj, 10 minut.
Ej, ale czekaj, czekaj, bo opakowanie ogólnie jest czarne i ty po prostu położyłeś czarne opakowanie na ziemi?
Tak. Nie będę ci mówił dokładnie, jak to było.
Czy to jest karton?
iPhone jest w pudełku i dodatkowo jest tam jeszcze folijka i etui.
Dobra, dobra, ale czy to jest w kartonie takim kurierskim, takim wiesz, no szary karton?
Nie. Zobacz, co się dzieje. Nie, bo tutaj fokusa nie łapie, ale minuta minęła generalnie.
Minuta? Dobra, stary, patrz, no.
Minuta. Wszędzie, on może być nawet pod ziemią zakopany.
No nie, no to wtedy go już nie znajdę, nie?
Wiadomo, że nie jest zakopany pod ziemią, wy dobrze wiecie, gdzie on jest schowany, ale tutaj czas leci, słuchajcie, już ponad minuta za nami. Dobra, coraz śmielej sobie poczyna, ale myślę, że dopiero po jakiejś piątej minucie będzie miał obstrane gacie.
Ej, ale co jak ty go na drzewo wrzuciłeś? Nie, to by było już naprawdę tak głupie, serio.
Dobra, Beniu, no słuchaj, musisz każdy krzak chyba przepatrzyć po prostu, no.
Powiedziałeś krzak.
No krzak, drzewo, liście, no nie wiem, stary, no ogród akurat nie należy do najmniejszych, <laughs> także może być ci ciężko.
Powiedziałeś krzak.
Dobra, w środowisku naturalnym, w dżungli.
Bo wiesz, paczka przychodzi jednak gdzieś takich dużych rozmiarów jest ten karton.
Tak, ale to nie jest paczka kurierska. Ja to wyjąłem, jest po prostu karton iPhone'a, no dobra, podpowiem ci.
No jak nie?
No mówię ci, że jest po prostu pudełko iPhone'a.
Czarne, no to tym bardziej go nie znajdę. Ono jest wielkości pudełka masła.
No.
No to... No człowieku, no.
<laughs>
No pogrzało cię, no nie ma go tutaj. Dobra, idziemy naprzód, stary, idziemy naprzód.
Dobra, ziomuś, bo już ponad 2 minuty minęły.
Stary, idziemy naprzód. Nie mam pojęcia póki co, jakby gdzie szukać. W tej części ogrodu, czy może, słuchajcie, szukać gdzieś tutaj. Serio, Maciek mi nie daje żadnych podpowiedzi, a ja po prostu nie wiem. Serio, bo jeżeli to jest tylko małe, czarne opakowanie, to jest nie do znalezienia, ziom. Jakbyś ty tutaj w tym bluszczu to gdzieś dał, to nie, w ogóle nie ma bata.
A zastanawiałem się nad tym miejscem. Tutaj nie ma. Mogę ci powiedzieć, że w tym bluszczu nie.
Lecimy gdzieś w tę stronę. Wydaje mi się, że tutaj mógłbyś ukryć. Gdzieś tutaj to jest takie miejsce, gdzie raczej bym właśnie od niego nie startował, więc pomyślałbyś, że to jest to.
Ej, jak będzie piąta minuta, to dam ci podpowiedź.
Jaki?
Jeszcze masz 1:45 do 5 minut.
A ile jest? Ile jest? 6:40, okej, czyli słuchajcie, 3,5 minutki około nam tutaj. Nie.
Ej, może tam być, może być.
Nie, nie stary, no nie dałeś go pod wodę.
Ja bym to sprawdził.
No nie dałbyś go pod wodę, no. To byś naprawdę, stary, to już byś wygrał order dzbana roku 2020.
No nie wiem, słuchaj, zanu...
Nie, nie, no stary, o, ja wiem, że on jest wodoodporny, ale już wydaje mi się, że no nie, no aż tak byś, stary, nie zrobił. To by było naprawdę tak głupie. Tak na szybkość. Jeżeli tutaj się okaże, że tego nie znajdziemy, to po prostu idziemy w dalszą część tamtego ogrodu. Tutaj, słuchajcie, cisz. Ej, na śmietnik go dałeś? Wobec tego lecimy, moi drodzy, tędy, tędy, O!
Ty, ale spokojnie, co ty tak pędzisz, gościu?
O! O, tutaj chyba nie. Tutaj też nic.
Ty musisz, no.
Stary, no nie ma. Ale powiedział krzaki, słuchajcie. Ewidentnie usłyszałem, że musisz sprawdzać wszystkie krzaki. Czyli to musi być, słuchajcie...
Ty, tutaj też go nie ma.
No ale ty chyba wiesz, gdzie go dałeś, nie? Czy nie?
No stary, właśnie zapomniałem.
A jak z czasem?
<laughs> No stary, masz 5:15.
No to za 15 sekund dostaję wobec tego podpowiedź.
Tak jest.
Jeszcze pomyślałem, słuchajcie, o tym, że ta płachta. Myślałem, że będę mówił o tej płachcie i akurat będzie jakaś reakcja, ale nie, nie.
<laughs> Nie ma reakcji żadnej.
Słuchajcie, nie było żadnej reakcji, więc wchodzimy teraz, słuchajcie, tutaj. Oj.
Tu jest dobry widok, stary. Tutaj możesz sobie wejść.
Ej, tu jest dobry widok? No to stary, ja...
Bo minęło 5 minut.
A no to ja chcę podpowiedź, stary.
No to mogę ci powiedzieć, że byłeś już w tym miejscu.
Byłem, dobra, nie, nie, to musi być gdzieś, to musi być gdzieś tu.
Ale tak naprawdę to cały ogród przeszedłeś.
Dobra, przeszedłem cały ogród, ale byłem w tym miejscu, czyli to musiało, stary, to musiało być gdzieś tutaj. Tutaj musiałem...
Abra, no powiem ci, że raz już tutaj byłeś i nic nie znalazłeś, także ja nie wiem, czy bym tam wchodził na twoim miejscu, no.
Nie widzę, tam nic nie widzę. Z kolei na przykład w tamtym rogu nie byłem. Nawet nie szukam, bo mówiłeś, że byłem w miejscu, gdzie się znajduje telefon.
No nie byłeś.
Jeżeli niczego tam dalej nie znajdę, to wrócę tutaj, bo to są dwa jedyne miejsca, gdzie tak naprawdę się mega zagłębiałem. Tam możliwe, żebyś ukrył, czyli tu, tu i ewentualnie bluszcz. Ale w bluszczu powiedziałeś, że nie. A kiedy kolejna podpowiedź?
Jak będzie 2,5 minuty do końca, to dam ci już taką naprawdę konkretną odnośnie regionu, gdzie to się znajduje.
Ziom, nie ma.
Ty, no to jak tam nic nie ma, to czego ty szukasz?
No stary, nie. No to co, ja mam wrócić tam? No tutaj to już tym bardziej, stary, nic nie ma. No to fest nie ma, no bo tutaj wszystko widzę jak na talerzu, ziom. To jest dołek.
Ale... Jaki dołek?
To jest dołek.
Nie, tam dołka żadnego nie ma.
Ale tu nic nie ma akurat, więc jakby olać. Dobra.
<laughs> Dobrze, to dobrze, bo jakby tam był telefon, to bym się zdziwił.
Jakby w tym miejscu powiedziałeś o krzakach. Chyba. Tutaj jakoś... Nie, ja myślę, że to jest tutaj, bo tutaj tak kręcisz, tak kręcisz fest.
Ej, słuchaj, 2,5 minuty do końca, dobra, muszę ci powiedzieć. Muszę ci powiedzieć, chodź tutaj szybko.
Tam.
To jest związane z drewnem.
Ale no to ja tam nie byłem. A, może... A byłem tam?
No stary, tam byłeś.
Nie, ale w momencie, kiedy mi dałeś podpowiedź, że byłem tam, to ja...
No a może to jest nie jedyne drewno.
Czy ty wziąłeś i usypałeś z tej... Ty naprawdę to zrobiłeś?
Czas leci. Nie wiem.
Tu nie ma.
No może jest jeszcze jakieś drewno w tym ogrodzie.
No ale to naprawdę, stary, ta płachta? Przecież ja o niej mówiłem.
Nie. Nie, bo jej się nie da wyjąć. Naprawdę, stary? Naprawdę?
No ale tam nie byłem, kiedy mówiłeś mi, że byłem w miejscu z telefonem.
No jak nie byłeś, stary? Zrobiłeś całe kółeczko, ja wtedy ci dopiero powiedziałem. Zostało ci minuta 10.
Nie no stary, no błagam, no ty. Ziom, to musi być karton, albo jakaś reklamówka, albo stare pudełko.
Ej. Jak dla mnie to ja już wygrałem. Ej, stary, nie ma szans, poddaj się.
Stary, może na tym. Czekaj, mogę na tym stanąć? Mogę.
Poddaj się, no możesz. Poddaj się, bo już nie ma szans. Ja to wygram, to jest mój telefon, mój... Co ty robisz?
Ej, a pod tym?
No jak nic nie ma tam, gościu? <laughs> Nie ma nic.
Ej.
Co? Nie, co? Nie no, jakieś śmieci ktoś zostawił.
Tu jest reklamówka.
No rodzice widocznie zapomnieli śmieci jakieś zabrać.
Ty nie, no naprawdę tutaj to schowałeś?
Stary, ty nie masz czasu, szukaj, musisz szukać! Co ty odwala?
Naprawdę tutaj?
To nie jest to przecież! To nie jest to!
Jaka faza! Ale w ogóle jaki fart to jest! Ile mi czasu zostało w ogóle?
Właśnie zaczął dzwonić.
Ale to jest w ogóle hit, że ty to schowałeś do jakiejś zużytej reklamówki. Stary, gdybym ja na to nie wszedł, to było genialne, stary, ale w ogóle to jest to, bo jeżeli tam jest cegła w środku, to się wkurzę.
No to jest... No a widziałeś kiedyś cegłę takiej grubości? Chyba nie.
No chyba nie. Naprawdę, ziom, nie wierzę, że ty po prostu go wziąłeś i schowałeś go pośród drewna.
Chciałbyś, żebym schował taki po prostu sam telefon?
Ej, ale on folię powinien mieć na sobie.
No ale ja go już odpakowywałem.
Przezroczystą. A, tam jest cegła, to zaraz zobaczę, bo tego.
Ruszany nie jest, ale no musiałem go pokazać, musiałem go zobaczyć, w końcu ja za niego zapłaciłem.
Ej, kejsik i szkło. Ej, fajnie, to akurat spoko. Ty, jakie drogie.
A to dla mnie miało być, dla mnie miało być.
Za 45 zł.
Co za 45?
A kejsik za 20, tańszego nie było, nie?
A no tak.
Ej, ale nie, doceniam, bo jakby spoko. Teraz pytanie, czy coś tam naprawdę. Nie no, coś jest.
Dobra, weź to po prostu otwórz. Wszyscy wiedzą, że tam jest telefon, bo ja to już pokazywałem, to nie jest niespodzianka.
Oh boy! Sztos. Ależ sztos, patrz.
No stary, taki se wybrałeś, to taki masz, aczkolwiek ten ekran to jakiś dziwny, powiem ci.
Ale sztos.
Ja bym z tego nie korzystał.
Wiesz, że to się odkleja, nie? Ale sztos, <laughs> czajcie. Ile trzeba mieć IQ, żeby schować to pośród drewna i ślimaków, stary?
Właśnie 200 IQ, bo ty tego nie znalazłeś, tylko przypadkiem.
Nie, słuchajcie, ja naprawdę nie ogarniam tego, że najpierw wygrywam iPhone'a uczciwie, a potem muszę go szukać pośród drewna, ale słuchajcie, udało się, więc telefonik jest mój. Ale może jeszcze kiedyś zrobimy coś takiego, że i Maciek wygra jakiś telefon, nie wiem. Więc moi drodzy, jak sami widzicie, w końcu trafił do mnie, bardzo fajnie. Wielu z was pisało, że to w ogóle był fake, że my to kupiliśmy, a tego nie było, ale on po prostu ile? Z 2 tygodnie szedł, chyba równe tygodnie. Więc moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, ten czerwony guzik klikajcie tam na dole koniecznie, bo są codziennie nie no, codziennie nie ma, ale są często filmy, więc subskrybujcie i dzwoneczkujcie oraz wpadajcie na nasze Instagramy Abra, podłoga Ety, Maciek, podłoga Zdyńkowski. Wiesz, że ten telefon jest mój.
Ale ja za niego zapłaciłem, więc jest w połowie mój.
Trzymajcie się, dobrego dzieczka, eleczko i pół!